Siema, z tej strony <clears throat> Oskar Games. No i zaczynamy mojego live'a. Jak widzicie, mam 34 suby. Mam też nową postać tutaj, jak widzicie. Więc myślę, że całkiem spoko. Alan W. Siema. <clears throat> No możesz pograć. Już dwie osoby. Spoko. To dajesz, wbijasz Bartek i gramy razem. Ale na rozgrzewkę sobie zagram solo. Ale co nie? Kurczę, nie mogę, nieważne. No ja nie mogę schować komentarzy, o. <clears throat> Jest na razie 5 osób. Zostało nam. Nie wiem, czy właśnie wbijać do niego. Ła, co ja zrobiłem. Muszę włączyć sobie znacznik subskrypcji. W sumie dobra opcja by było teraz to, jakbym sobie ja to zniszczył. By było nawet bardzo dobrą rzeczą. Dzięki, że dałeś mi suba. I właśnie się pojawiłeś. Wjeżdżam do niej. U. W sumie teraz bym uciekł najchętniej. Ale dostałem za tak dużo. Zrobiłbym jej taki podjazd troszkę.
Poczekam, aż mi się naładuje supermoc i całe życie. I wtedy do niej bym sobie wjechał. Też za bardzo nie wiem, gdzie ona jest. Aj, prawie niestety. No, możecie ze mną już grać. No to jak gracie? Czy mam sobie jeszcze jedną zagrać rundę? Lord Bartek, pytałeś się, czy grasz, więc spoko. Chyba że nie chcesz, no to spoko. Nie będę też nikogo zmuszał. Jak to jest w sumie AFK, to bym go chętnie zabił sobie. Chociaż jeden power cubes więcej. A to w sumie robi różnicę. Jeden power cubes więcej. Możecie pisać, czy warto, czy dobre to było, co ja teraz zrobiłem. O nie! Koszmar, co ja zrobiłem? Odpadłem jako szósty, więc słabo trochę. +1. Ogólnie moim zdaniem ta postać jest naprawdę bardzo spoko. Lord Bartek, grasz? O nie, co ja napisałem? Może dodam mojego kolegę i z nami pogra. Dobra, zobaczymy, jak gra. Kurde, nie to miałem zrobić. Zobaczymy, jak mu idzie.
Nie mogę go... O, już mogę go oglądać. W co on gra? <clears throat> Gra chyba w Bonta. Nie wiem. W co on gra? Jaki tryb? Zapomniałem, jak się nazywa ten tryb. Jak na razie wygrywa. 14, 16 do 9. 18. Ten Native moim zdaniem będzie mieć star playera. I też przepraszam, że podciągam nosem. Zabili niestety Natiego i teraz jest 19 do 18, ale wynik się zmienił, jest 21 do 19. Ogólnie nawet zaciętym walka. Ten Nati pewnie jak ma dużo pucharków, bo dobrze gra. Albo po prostu umie grać Coltem. Poco też im tu moim zdaniem dużo daje. Bulu już w ogóle tam nie gra. Schowany jest. Dobra, wygrali, nie? O nie, nie ciebie miałem dodać. Xenox chyba będzie grał. Zobaczymy, jak Xenox sobie radzi. O, Xenox gra sobie to. <clears throat> Gra sobie ten taki, nie wiem, jak to powiedzieć, event? Piszcie, czy chcecie grać, nie wiem, ze mną, czy wolicie mnie oglądać. No jak chcecie ze mną grać, to nie obiecuję, że wygracie. Za każdym razem. O, ta Jessie właśnie dobrze wykorzystała swoją supermoc.
Moim zdaniem też tu powinny być... Tutaj powinny być takie bardziej postacie, które są na daleko, znaczy na blisko. Typu Bull, Tarosa, Shelly. Bo na przykład Colt tu właśnie psuje. Dlatego, bo niszczy mury i będzie łatwiej robotowi wszystko niszczyć. Uuu. Chyba już to przegrałem. Napiszę mu tylko, że robię live'a. Może się przywita nawet. No. Dobra, gramy. Zagramy sobie duo. Fajnie by było też, tak jak kiedyś sobie pograć z wami wszystkimi. Robota. O. Chociaż jeden raz sobie chciałbym zagrać duo. Mamy już dwa Power Cubesy. Moim zdaniem dobrze nam nawet idzie. O, ale słabo troszkę. Mogłaby uderzyć przez ścianę. Właśnie. Znaczy, powinien uderzyć przez ścianę Xenox.
Szkoda, bo nie mam ani jednego Power Cubesa teraz. Aj. Bez sensu iść na te Power Cubesy. O, teraz Xenox powinien iść na niego. Kurde. Ja to zrąbałem. Znaczy zepsułem. Chyba powinien mieć już załadowanego ulta. To też by było spoko. O kurde. O Jezu. Drugie miejsce. Może jeszcze raz zagramy. Okej. To zagramy robota. I teraz sobie zabiorę inną postać. Bulla sobie zabiorę. Może uda nam się coś nawet zrobić w tej rundzie. Myślę, że Bull będzie naprawdę dobry. Ale mamy jednego awka niestety. O. Ja bym się w sumie zajmował tymi robotami. Tak naprawdę oni by mogli zabijać duże roboty, a te mniejsze. Nadal mamy chyba 100%.
Zabiliśmy na razie 7 robotów. Jak zabijemy następnego robota. Teraz przydałoby się naładować trochę amunicji. O Jezu. I pozabijać go. I bardzo łatwo nam to poszło. Bo już zabiliśmy go. A chyba nawet nadal mamy 100%. A nie, 97. Jeszcze sobie, o. Musiałem sobie ustawić licznik subów. Froxy, siema. A przepraszam cię też, ale zapomniałem, Froxy, że mam nagrywać ten odcinek i otworzyłem 20 skrzynek. Ale nie bój się, bo kupiłem sobie ofertę w sklepie za 50 gemów, ale zawsze tam była oferta za 50 gemów, ale była przecena na 25 gemów i sobie je uzbierałem za 100, tak, za 1000 takich bonusów tych takich na skrzynki, które podwajałem i właśnie je sobie kupiłem. Ja się odzywam. Jak się nie odzywam? Się odzywam? Ej, Froxy, teraz się odzywam. Chwila. Albo mnie prankujesz. Slofer, siema. Możesz zostawić subika, jak chcesz. Niestety zginąłem. Chyba najszybciej by się zrespił. No, może włącz głos. Może sobie włącz głos, Froxy.
To poszukam sobie drugich słuchawek w mojej szafie. Jak chcesz, to możesz z nami pograć. Jak ja gram? Ja dobrze gram. Dobra. No, to może teraz. Jak włączyłeś? Moim zdaniem nawet dobrze nam poszło. Jak mnie nie słychać? Czemu mnie nie słychać? Albo mnie prankujesz. To skończę live'a i go zacznę. W takim razie.